Błędy w manifestowaniu, częste pułapki i jak ich unikać. Manifestacja, czyli przyciąganie do swojego życia tego, czego pragniesz, to temat, który od wieków fascynuje ludzi. Choć brzmi to jak magia, w rzeczywistości opiera się na połączeniu wiary, pozytywnego myślenia i konkretnych działań. Jednak wiele osób napotyka na przeszkody, które uniemożliwiają im osiągnięcie swoich celów. Jakie są najczęstsze błędy, które popełniamy w procesie manifestacji? Nieprecyzyjne pragnienia. Dlaczego niektóre twoje marzenia wciąż pozostają marzeniami? Często powodem jest brak precyzji. To jak budowanie domu bez projektu. Możesz mieć mnóstwo cegieł, ale bez dokładnego planu nigdy nie powstanie solidna konstrukcja. Pomyśl o swoich celach. Czy są one konkretne? Czy potrafisz je zmierzyć i określić, kiedy osiągnąłeś sukces? Jak mawiał Antoine de Saint-Exupéry, autor Małego Księcia, cel bez planu to tylko życzenie. Zamiast mówić chcę mieć więcej pieniędzy, określ konkretną kwotę i to, na co je wydasz. Zamiast chcę być szczęśliwy, zastanów się, jakie działania sprawią, że poczujesz się spełniony. Im bardziej precyzyjny będziesz, tym łatwiej będzie ci zmierzać w kierunku swojego celu i cieszyć się sukcesami po drodze. Pamiętaj, jasno określony cel to pierwszy krok do jego realizacji. To jak kompas, który wskazuje ci właściwą drogę. Negatywne myślenie. Dlaczego pomimo wysiłków niektóre sytuacje wydają się powtarzać? Często to nasze myśli tworzą naszą rzeczywistość. Jeśli skupiasz się na negatywach, przyciągasz do siebie więcej podobnych doświadczeń. Jak mówił William James, amerykański filozof, to, co uważamy za prawdziwe, staje się dla nas prawdziwe. Jeśli ciągle powtarzasz sobie, że nie jesteś wystarczająco dobry, to przekonasz się o tym na własnej skórze. Zamień negatywne myśli na pozytywne afirmacje. Zamiast myśleć, nigdy mi się nie uda, powiedz sobie, jestem zdolny osiągnąć wszystko, czego zapragnę. Pamiętaj, że twoje myśli mają ogromną moc. Kiedy zmienisz sposób myślenia, zmienisz swoje życie. Brak wiary. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego tak trudno jest uwierzyć w swoje marzenia? Często wątpliwości podkopują naszą pewność siebie i blokują drogę do sukcesu. Wiara to fundament każdej realizacji. To jak paliwo dla rakiety. Bez niej nie ruszysz z miejsca. Kiedy wierzysz w siebie i swoje możliwości, otwierasz się na nowe doświadczenia i przyciągasz do siebie to, czego pragniesz. Gdy w twojej głowie pojawiają się wątpliwości, manifestacja pragnienia zostaje wstrzymana i się opóźnia. Jak budować wiarę? Przede wszystkim otaczaj się pozytywnymi ludźmi, którzy cię wspierają. Celebruj małe zwycięstwa i przypominaj sobie o swoich mocnych stronach. A najważniejsze, działaj. Każdy mały krok w kierunku celu wzmacnia twoją wiarę.
Wiara to nie tylko uczucie, to świadomy wybór. Decydujesz się wierzyć, że jesteś w stanie osiągnąć wszystko, czego pragniesz. Niecierpliwość. Dlaczego niektóre cele wydają się nieosiągalne, mimo że tak bardzo ich pragniesz? Często przyczyną jest twoja niecierpliwość. Wszystko chcesz od razu, zapominając, że sukces to zazwyczaj proces, a nie jednorazowe wydarzenie. Jak mawiał Konfucjusz, największe dzieła są budowane po cegiełce, każde ziarno potrzebuje czasu, aby wyrosnąć. Sukces to suma małych kroków, które podejmujesz każdego dnia. Jeśli będziesz skupiony na długoterminowych celach, a nie na chwilowych satysfakcjach, z większym prawdopodobieństwem osiągniesz to, czego pragniesz. Gdy ciągle zastanawiasz się, dlaczego jeszcze tego nie mam, proces się wydłuża. Jak zwiększyć swoją cierpliwość? Ćwicz wdzięczność za to, co masz, celebruj małe zwycięstwa i przypominaj sobie o swoich długoterminowych celach. Pośpiech często prowadzi do błędów, a cierpliwość do trwałych rezultatów. Brak zestrojenia ze swoją intencją. Czasami pomimo szczerych chęci, niektóre cele wydają się poza zasięgiem. Często dzieje się tak, gdy twoje działania nie są zgodne z twoimi głębokimi pragnieniami. To jak jazda samochodem z włączoną nawigacją, ale ciągłym skręcaniem w przeciwnym kierunku. Jak powiedział kiedyś Ralph Waldo Emerson, zrób to, co kochasz, a nigdy nie będziesz musiał pracować ani jednego dnia w życiu. Jeśli chcesz osiągnąć sukces, musisz działać w zgodzie ze swoimi wartościami i pasjami. Zastanów się, co naprawdę cię napędza i jakie działania sprawiają ci radość. Kiedy twoje działania są zgodne z twoimi głębokimi pragnieniami, osiągasz stan flow, w którym czas znika. A ty czujesz się spełniony. Jak znaleźć zgodność między swoimi działaniami a marzeniami? Zacznij od jasnego określenia swoich celów i wartości. Następnie zastanów się, jakie kroki możesz podjąć, aby zbliżyć się do realizacji swoich marzeń. Najważniejsze jest, abyś czuł się dobrze z tym, co robisz. Brak gotowości. Często to nasza wewnętrzna gotowość na zmiany stanowi największą przeszkodę w manifestacji pragnień. Brak gotowości na zmiany często wynika z głęboko zakorzenionych przekonań o własnej wartości i możliwościach. Możesz wierzyć, że nie zasługujesz na lepsze życie, że zmiany są zbyt trudne lub że nie masz wystarczającej siły, by je wprowadzić do swojego życia. Manifestowanie pragnień wymaga nie tylko pozytywnego myślenia, ale także konkretnych działań i otwartości na nowe doświadczenia. Lęk przed nieznanym i przekonanie, że wszystko musi pozostać takie, jakie jest, mogą blokować twoją zdolność do przyciągania tego, czego pragniesz. Opór przed zmianą może być również związany z poczuciem bezpieczeństwa, które daje ci znana rzeczywistość. Nawet jeśli obecna sytuacja nie jest satysfakcjonująca, możesz bać się porzucić to, co znasz, na rzecz niepewnej przyszłości. Jak powiedział kiedyś amerykański pisarz Neale Donald Walsch, największą przeszkodą w realizacji naszych marzeń jest strach przed zmianą.
Oto przykładowe przekonania, które mogą powodować brak gotowości. Nie zasługuję na więcej. Zawsze tak było i zawsze tak będzie. Zmiany są zbyt trudne dla mnie, lepiej trzymać się tego, co znam. Nie mam wpływu na to, co się dzieje w moim życiu. Zastanów się, czy któreś z tych przekonań nie jest twoje. Albo może twoi rodzice tak mawiali. Gotowy na zmiany oznacza otwartość na nowe doświadczenia, umiejętność wychodzenia ze strefy komfortu i gotowość do podejmowania ryzyka. To jak skok na bungee ekscytujący, ale wymagający odrobiny odwagi. Jak zwiększyć swoją gotowość na zmiany? Zacznij od małych kroków. Wyjdź ze swojej rutyny, spróbuj czegoś nowego, rozwiń nowe umiejętności. Każda zmiana, nawet najmniejsza, przybliża cię do twoich celów. Oczekiwanie, że wszystko będzie idealne. Czy zdarza ci się odkładać ważne sprawy na później? Może to przez to, że oczekujesz, że wszystko będzie idealne od samego początku. Jak powiedział kiedyś amerykański pisarz Seth Godin, często paraliżujemy się, próbując zrobić coś perfekcyjnie, zamiast po prostu zacząć. Perfekcjonizm to pułapka. Chcąc wszystko zrobić idealnie, często blokujesz swoją kreatywność i marnujesz czas. Zamiast dążyć do perfekcji, skup się na postępie. Każdy mały krok przybliża cię do celu. Jak przełamać perfekcjonizm? Zacznij od zaakceptowania, że błędy są naturalną częścią procesu nauki. Nie musisz być doskonały, aby odnieść sukces. Skup się na tym, co możesz kontrolować, a nie na tym, czego nie możesz zmienić. Nie tylko perfekcjonizm opóźnia manifestację, ale także oczekiwanie rozwiązania w konkretny sposób. Przywiązanie do konkretnego scenariusza może ograniczać wszechświat w dostarczaniu tobie najlepszych rozwiązań, często przekraczających twoje najśmielsze oczekiwania. W takiej sytuacji zamykasz się na alternatywne, być może bardziej korzystne ścieżki. Możesz także poczuć rozczarowanie, jeśli jesteś bardzo przywiązany do konkretnego scenariusza. Wszechświat często działa w tajemniczy sposób, a nasze oczekiwania mogą nie zawsze pokrywać się z tym, co jest dla nas najlepsze. Ważne jest, abyś zaufał procesowi manifestacji i pozwolił, aby wszystko potoczyło się swoim naturalnym rytmem. Bądź otwarty na różne możliwości. Pozwól sobie przyciągnąć do siebie jeszcze więcej obfitości. Porównywanie się z innymi zamiast kroczenie swoją ścieżką. Czy zdarza ci się porównywać się do innych? To może prowadzić do tego, że poczujesz się mniej wartościowy, a tak nie jest. Zawsze znajdziesz kogoś lepszego lub gorszego od siebie w jakiejś dziedzinie. Nigdy też nie wiesz, jaką drogę przebyła osoba, do której się porównujesz. Każdy z nas jest inny, ma inne talenty i możliwości. Jak powiedział kiedyś amerykański pisarz Mark Twain, nie porównuj się z innymi. Jeśli to zrobisz, stracisz swój umysł. Porównywanie się z innymi rozprasza naszą uwagę od własnej unikalnej ścieżki, opóźniając tym samym realizację naszych pragnień.
Zamiast skupiać się na budowaniu własnej rzeczywistości, tracisz energię na porównywanie się i zazdrość. Każdy z nas ma inny czas i tempo realizacji swoich marzeń. Porównując się z innymi, zapominasz, że sukces jest podróżą, a nie celem. To prowadzi do frustracji i zniechęcenia. Skupienie się na własnym rozwoju i postępach pozwala ci doceniać to, co już masz i otwiera drzwi do nowych możliwości. Zamiast patrzeć na innych jako na konkurencję, możesz czerpać inspirację z ich osiągnięć i wykorzystywać je jako motywację do działania. Porównywanie się do innych to jak porównywanie jabłka z pomarańczą. Każdy owoc jest wyjątkowy i ma swoje własne piękno. Ty też jesteś wyjątkowy i masz swoje własne cele do osiągnięcia. Zamiast patrzeć na innych, skup się na sobie i na swojej własnej podróży. A jeśli koniecznie już musisz się z kimkolwiek porównywać, to rób to ze sobą z wczoraj, sprzed miesiąca czy roku. Jak przestać porównywać się z innymi? Zacznij od zaakceptowania siebie takim, jakim jesteś. Skup się na swoich mocnych stronach i na tym, co sprawia ci radość. Pamiętaj, że sukces to nie wyścig, ale indywidualna podróż. Intencja z ego. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego pomimo osiągnięcia celu wciąż czujesz pustkę? Często dzieje się tak, gdy twoją główną motywacją jest ego. Jak powiedział kiedyś indyjski filozof Jiddu Krishnamurti, ego jest największym wrogiem prawdziwej wolności. Kiedy działasz z ego, skupiasz się na tym, co inni o tobie pomyślą, na pochwałach i uznaniu. A prawdziwa satysfakcja przychodzi, gdy działasz z głębokiej potrzeby serca, z chęci pomagania innym lub rozwijania swoich pasji. Dlatego chcąc coś zamanifestować, dobrze jest też mieć intencję, aby to, czego pragniemy, w jakiś sposób poprawiało świat, dawało ludziom radość, uszczęśliwiało kogoś lub dawało mu wartość. A nie tylko było na przykład dopisaniem kolejnego zera na koncie w banku. Jak przekształcić motywację egoistyczną w coś bardziej wartościowego? Zacznij od zastanowienia się, co naprawdę jest dla ciebie ważne. Co chcesz osiągnąć w życiu? Jakie wartości są dla ciebie najważniejsze? Kiedy znajdziesz odpowiedzi na te pytania, łatwiej będzie ci działać z autentyczną motywacją. Napisz w komentarzu, który z tych błędów najbardziej cię zaskoczył. Czy zauważyłeś któryś u siebie i czy udało ci się już go wyeliminować ze swojego życia? A może masz jakieś własne sposoby na skuteczną manifestację? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzu. Twoje doświadczenie może być inspiracją dla innych.
Obejrzyj coś jeszcze. Każdy materiał na tym kanale jest pełen dobrej energii. Jeśli podoba Ci się ten film, polub go, podziel się z innymi, w komentarzu napisz swoją refleksję. Jeśli chcesz, możesz postawić mi kawę. W opisie jest link. Trzymaj się cieplutko. Twoja kolorowa wizja życia.